Myślę, że w każdym języku samogłoski są bardzo ważne. I chyba najważniejsza samogłoska to jest litera A, albo po angielsku the letter A. Ale oczywiście są różne sposoby, jak możemy wymawiać the letter A. Z tego, co rozumiem, to po polsku zawsze się mówi A, ale można pisać w komentarzach i dać znać, czy się mylę. Ale po angielsku to mamy siedem różnych sposobów, jak litera A brzmi w różnych słowach. I o tym jest dzisiejszy odcinek. I szczerze mówiąc, musiałem trochę się przygotować na dzisiejszy filmik, przez to, że nigdy nie pomyślałem, ile różnych sposobów mamy po angielsku, żeby wymówić literę A. I patrzyłem w necie i niektóre strony mi pokazały, że było pięć różnych sposobów, ale akurat ten artykuł, co wam przeczytam, albo część, to oni mają siedem różnych sposobów, jak wymówić literę A w różnych sposobach. I wybrałem ten artykuł przez to, że oni mają tutaj jedno zdanie i w tym jednym zdaniu to oni pokazują nam siedem różnych słowach, siedem przykładów, jak można wymówić literę A. To po prostu wam przeczytam to zdanie. Jack was about to share his private yacht with his football coach when he received a cable informing him that the engine needed repair. I nie wiem jak ty, ale często jak uczę angielskiego i mam swoich prywatnych uczniów, to oni się dziwią, że A brzmi inaczej. Albo na przykład w tym przypadku, że każda litera A się wymawia inaczej. I wiem, że to jest trochę pojebane, bo po polsku jest po prostu dużo łatwiej. Ale niestety angielski nie jest takim językiem. I może ty też nie słyszałeś różnicy, to może po prostu przeczytam każde słowo osobno, żebyś usłyszał, jak każde A inaczej brzmi. W niektórych słowach to A brzmi zupełnie inaczej niż w innych słowach. Ale muszę się przyznać, że w niektórych słowach to A jest dosyć podobne, ale jest tylko taka mała różnica, która może tylko usłyszysz, jak naprawdę dużo czasu spędzasz z tym językiem. Ok, to zaczynamy od Jack. Jack. About. About. To jest Jack. About. I jak nie słyszysz różnicy, to, to jest ważne, żeby też patrzeć na moją buzię, żeby zobaczyć, jak używam moją buzię. Ok, to mamy Jack, about, share, private, yacht, football, Cable. I jak nie słyszysz różnicy, albo dla ciebie to brzmi wszystko tak samo, to nie czuj się źle. Przez to, że ja wiem, że jak ludzie się uczą angielskiego, to oni przeważnie nie uczą się takich małych szczegółów. I dodatkowo trzeba zapamiętać, że jest bardzo trudno, żeby zacząć słyszeć inne dźwięki, które nie istnieją w twoim języku. I powiem tak, bo to jest ważne, żeby to powiedzieć, że jak ty nie słyszysz te małe różnice i nie będziesz w stanie mówić te różne A inaczej, to i tak ludzie ciebie zrozumią. I to jest najważniejsze, nigdy o tym nie zapomnij. Mi się wydaje, że większość czasu, jak będziesz wymawiał literę A i nawet jak będziesz wymawiał to A dosłownie tak samo w każdym słowu, to większość czasu ludzie będą wiedzieć, o czym ty gadasz. To to nie jest ci potrzebne, żeby być komunikatywny. To nie jest ci potrzebne, żebyś, żebyś czuł się pewny siebie, ok? Nie uczę takich rzeczy, żeby powiedzieć, że a, musisz to rozróżnić i musisz to wymówić dokładnie, bo nikt cię nie będzie rozumiał, albo będziesz gorszym człowiekiem, albo coś takiego. To nie o to chodzi, to w ogóle tak nie jest. Ale jak chcesz mówić bardziej płynnie, jak chcesz mieć, powiedzmy, bardziej naturalny akcent i wymowę i chcesz mówić po angielsku na wysokim poziomie, to takie rzeczy są ważne, ale to nie jest konieczne. I jak akcent, płynność i wymowa jest dla ciebie ważna, to chyba to jest dobry moment, żebym przedstawił dzisiejszego sponsora, aplikację Elsa. Może już znasz Elsę, bo z nimi współpracuję już kilka miesięcy. I muszę powiedzieć, że to jest aplikacja, która mnie naprawdę zaskoczyła, bo nigdy się nie spodziewałem, że aplikacja może komuś pomóc w wymowie i z akcentem. Jak chcesz wypróbować, to masz link na dole w opisie, masz tydzień za darmo, ale mniej więcej jak to działa. Jak zainstalujesz Elsę, to od razu będziesz musiał, powiedzmy, zdać taki test. Elsa ci daje ileś tam zdań i musisz przeczytać te zdania na głos. Elsa słyszy to, co mówisz, analizuje i potem ci pokazuje twoje wyniki. Tutaj są moje wyniki. Miałem dziewięćdziesiąt trzy procent i widzisz, że oni mnie oceniali z pronunciation, to znaczy wymowa, intonation, to znaczy akcent, i fluency, to znaczy płynność. Też mi pokazali, w którym miejscu dokładnie, w każdym słowu, które ja wymówiłem, gdzie coś było troszeczkę nie tak. To jak chcesz wiedzieć, czy ty dobrze wymawiasz literę A albo inne samogłoski po angielsku, bo samogłoski chyba są najtrudniejsze, bo one są zupełnie inaczej po angielsku niż po polsku. To Elsa na pewno może ci z tym pomóc. Jak już Elsa się ciebie osłucha i będzie wiedziała, jak mówisz po angielsku, gdzie masz akcent, gdzie masz intonację, jak to brzmi, jak mówisz po angielsku, to wtedy Elsa tworzy specjalne ćwiczenia, które są dopasowane do ciebie. Ale tak jak mówiłem, jak chcesz sam zobaczyć, zobaczyć jak to działa, to masz tydzień za darmo. Link jest na dole w opisie. Dodatkowo, jakby ci się to spodobało, to też na dole w opisie mam dla ciebie link, gdzie możesz dostać zniżkę. I oczywiście, że to jest reklama. Obviously, ok? Ale prawda jest taka, że ta aplikacja, ja uważam, naprawdę działa i jak to jest coś ważne dla ciebie i chcesz wypróbować, to polecam. Nawet jakby mi za to nie płacili, bym powiedział, hej, sprawdź tą aplikację. Tak jak mówiłem, masz tydzień za darmo. Link jest w opisie. Ale wracając do tego zdania, co przeczytałem wam wcześniej, Jack was about to share his private yacht with his football coach when he received a cable informing him that the engine needed repair. Wiem, że często jeden przykład nie wystarczy, to na szczęście ta strona była bardzo przydatna i dali nam więcej przykładów. Pierwszy sposób, jak można wymawiać literę A, to jest słowo Jack. Ale nie tylko Jack, mamy słowo exact albo actually i apple. I jak widzisz, to A to jest takie duże A. Jack, apple. Widzisz, że moja buzia jest duża. Apple, actually, exact. I żeby poprawnie wymówić to A, to musisz mieć dużą buzię. Jack, apple. Ok, drugi przykład jest yacht. Yacht. Ale nie tylko yacht, też mamy father, father i alms. Alms. Ja nawet nie wiem, co to jest, <laughs> co to są alms. Nikt nie używa tego słowa alms, ale to jest dobry przykład. Yacht, father, alms i barn. I chyba słyszysz różnicę między Jack i barn. Barn, Jack. Numer trzy to jest about. About. Ale nie tylko about, ale też around. Around. I zebra. Zebra. I chyba słyszysz różnicę między father i around. Around to jest around i father albo Jack. Wiem, że to są małe różnice, ale te małe różnice są ważne. Następne to jest football albo po prostu ball, ball. Tak samo jak tall, ball, tall, Calling i law. I widzisz, to jest A, law, tall. I chyba słyszysz, że tall inaczej brzmi niż barn. Następny przykład to jest cable, cable. I tutaj mamy A, cable, albo stable, albo able, able, albo ate, ate. He ate dinner. Następny przykład to jest share. I tutaj to jest takie a, air, share, careful, careful, rare i air, to znaczy powietrze, air. I chyba słyszę, że air inaczej brzmi niż barn, albo apple, albo around, albo law. I ostatni przykład to jest private, private, albo climate, climate i Senate, Senate. I wiem, że to jest dużo informacji, ok? Pewnie więcej niż się spodziewałeś, ok? Nie chcę, żeby się czuł z tym źle, nie chcę, żeby się martwił i myślał, o, nigdy się tego nie nauczę. Tak jak mówiłem, to nie jest najważniejsza część angielskiego. Czy to jest przydatne? Tak. Czy to jest ważne? Tak. Czy musisz to wymawiać dokładnie tak, jak ja to wymawiam? Nie. I myślę, że dla większości z was to ten filmik będzie służył, żebyś wiedział, że takie coś istnieje, że jest różnica między tymi wymowami. To mam nadzieję, że czegoś nauczyłeś, ale najważniejsze w tym wszystkim jest, że mam nadzieję, że teraz zaczniesz o tym myśleć. Mam nadzieję, że teraz zaczniesz zauważać, że nie każde A po angielsku brzmi tak samo. Pierwszy krok jest, żebyś zaczął słuchać, żebyś zauważył te różnice. I jak zauważysz te różnice, to wtedy możesz zacząć inaczej wymawiać różne A. I oczywiście to jest czasochłonne, tak jak wszystko w życiu, ale tak jak mówiłem, jak chcesz to zrobić trochę szybciej, jak chcesz trochę pomocy, to wypróbuj aplikację ELSA. To daj znać w komentarzach, czy już wiedziałeś, że jest tyle różnych sposobów, jak wymówić literę A po angielsku i zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć.